Halo, halo, witajcie, witajcie. Mam dzisiaj duży uśmiech na twarzy, staram się go mieć codziennie, ale dzisiaj mnie po prostu rozpiera, kiedy słyszę o tym, jakie Bóg czyni cuda, jakie Bóg robi przełomy, co Bóg robi w moim życiu. Słuchajcie, naprawdę to są niesamowite rzeczy. Chciałabym Wam o tym wszystkim opowiedzieć. Wiem, że się tutaj nie zmieszczę, nie ma nawet przestrzeni w tych filmikach, żeby opowiadać dokładnie, ale mam nadzieję, że, że ta radość Was jakoś podniesie, zainfekuje, <laughs> zainspiruje do tego, żebyście również zobaczyli, jak wielkie rzeczy Bóg robi w Waszym życiu, jak wiele cudów już On dokonał. Zaczynamy! Co jest najważniejsze w życiu człowieka? Co jest najważniejsze dzisiaj? Dobrze sobie zadać tak czasami pytanie. Zaraz, zaraz. Ale co jest dzisiaj najważniejsze? Bo czasami tak zaczynamy dzień, um, z, mając w głowie te wszystkie obowiązki. Muszę zrobić to, muszę zrobić tamto. Czasami sobie wypisujemy tą całą listę i, a, i czujemy ciężar tego. Czujemy, że nie ogarniamy, że jest tak wiele ważnych rzeczy, tak naprawdę wszystkie są ważne, a nie mamy czasu wcale, żeby zrobić wszystkie. Ja mam zawsze takie odczucia rano, że właśnie rano powinnam zrobić to, to, to i to, ponieważ rano najlepiej mi się pracuje, ale te wszystkie rzeczy do kupy e, wymagają dwunastu godzin, a ranek ma tylko parę godzin e, i kończy się tym, że jestem sfrustrowana, że nie wszystko udało mi się zrobić. E, tak więc dobrze jest na samym początku ustalić sobie, co jest dzisiaj najważniejsze, podkreślić to sobie na tej swojej liście zadań. E, jedna rzecz, jedna rzecz, którą dzisiaj muszę zrobić na pewno. Co to za rzecz? I ja, jeżeli znacie mnie, to wiecie, co powiem. <laughs> Wiecie, na czym będziemy się dzisiaj skupiać. E, zaczynamy właśnie od tego, co najważniejsze, a jest to zapisane w Ewangelii Łukasza, dziesiątym rozdziale i trzydziestym dziewiątym wersecie. Maria, która usiadła u nóg Jezusa i słuchała Jego słów. To jest mowa o Marcie i Marii, ta słynna opowieść o ich postawie względem tego, jak przyjąć Jezusa, w jaki sposób go ugościć. Pamiętacie tą Martę, która robiła różne rzeczy. Niektórzy mówią, że robiła kanapki, o które Jezus wcale nie prosił. I pierwsza rzecz, którą Maria zrobiła, to ona usiadła u nóg Jezusa. Ona usiadła u nóg Jezusa. Było tak wiele rzeczy do zrobienia, tak wiele rzeczy do powiedzenia, do ogarnięcia, ale ona zrobiła to, co najlepsze. Czytamy o tym, że usiadła u nóg Jezusa i słuchała Jego słów. I to, co mówię teraz, zresztą często jak, jak kręcę te filmiki, to właśnie mówię nie tylko do Was, ale mówię też do siebie. I wiele razy mojemu mężowi mówię: Maciek, ale się zbudowałam dzisiaj, <laughs> kiedy głosiłam, kiedy kręciłam te filmy, kiedy kręciłam, nagrywałam nauczania. Zbudowałam się tym, co Bóg przeze mnie powiedział.
Są to kazania również do mnie samej. I Bóg przypomina mi, Agata, jedna rzecz najważniejsza dzisiaj. Usiądź przy mnie. Usiądź przy mnie i posłuchaj mnie. Z Jego słów wynika tak wiele. Z Jego słów tak wiele płynie. Mm, moja córka, która ostatnio była w kościele, wielkie wydarzenie w moim życiu. Moja córka poszła do mojego kościoła i, yy, i usłyszała tam proroctwo od dziewczyny, która po prostu ją zaczepiła i powiedziała: Jagoda, pamiętam cię, parę lat temu byłaś w tym kościele. Pamiętam, jak ktoś mówił słowo prorocze do ciebie. I ona przypomniała jej to proroctwo. I to było niezwykłe, bo Jagoda o tym zapomniała, chociaż to proroctwo dotyczyło jej. Było ono wygłoszone wiele lat temu na jakiejś konferencji, a ta dziewczyna to zapamiętała i teraz jej przypomni- przypomniała. I Jagoda powiedziała: mamo, ja ostatnio rozmyślałam o tym, że ktoś mi kiedyś prorokował i nie pamiętałam dokładnie słów tego proroctwa. I tak mnie to męczyło, się zastanawiałam, mówiłam: Boże, przypomnij mi o tym. I przyszła do nas na nabożeństwo i ta dziewczyna ją zaczepiła w kawiarence po nabożeństwie i, i powiedziała, przypomniała dokładnie te słowa proroctwa. Jagoda była tak dotknięta tymi słowami, że po prostu przez całą drogę powrotną z kościoła, przez całą godzinę w samochodzie buzia jej się nie zamykała, ponieważ słowo Boga ją tak poruszyło. To nie było jakieś bardzo głębokie, rozbudowane proroctwo, to było po prostu słowo od Boga. Słowo od Boga może być bardzo krótkie, to czasami jest jedno słowo, ale sam fakt, że Bóg przemówił, niesie ze sobą taki kaliber życia, że tak powiem, taką głębię, takie poruszenie, takie substancje odżywcze, że my po prostu jesteśmy cali napompowani. Jak Bóg przemówi, to jesteśmy nakarmieni. To mamy już wszystko. To jesteśmy kompletni. To już nie musimy starać się dążyć, martwić się, biegać. Nie musimy pracować w takim znaczeniu, że nie musimy zabiegać o coś, tak? Bo jesteśmy już zaspokojeni. I wiecie, i Maria o tym wiedziała. Ona wiedziała o tym. Ona jakby poszła na skróty, najkrótszą drogą po to, żeby wyssać to, co z życia najważniejsze. Usiadła u stóp Jezusa i Go słuchała, i słuchała Jego słów. I zgarnęła to, co najlepsze. Jezus zresztą to potem podsumował, tak? Że Maria wybrała najlepszą cząstkę, tak? Dobrą cząstkę, której nie będzie pozbawiona, której nie będzie jej odebrana. Kiedy słuchasz słów Jezusa, to bierzesz to, co najważniejsze dla swojego życia. I nie ma, nie ma jakby nic ważniejszego, nie ma nic bardziej takiego właśnie skoncentrowanego, jeśli chodzi o wartości, niż słowa Jezusa, niż to, co Bóg do ciebie mówi. I to jest dostępne dla każdego z nas. Każdego dnia możemy otworzyć Biblię I możemy słuchać słów Jezusa, możemy nastawić się na słuchanie. I to jest za darmo, i to jest dostępne dla każdego. Możemy usłyszeć Boga. Ale wiecie, potrzebny jest ten element, żeby usiąść, bo zauważcie, że to nie było w biegu, to nie było tak, że ona pomiędzy robieniem kanapek posłuchała Boga. Oczywiście my możemy słyszeć Boga również, kiedy coś robimy, ale tu jest pewien taki świadomy akt poddania się, odłożenia wszystkich innych rzeczy, zrezygnowania ze swoich aktywności i oddzielenia się od swojego zwykłego życia. Teraz będzie Bóg, teraz będzie słuchanie Boga. Teraz poświęcam czas na to, żeby Bóg coś do mnie powiedział. To jest przestrzeń, to jest czas mojego życia, któremu poświęcam. To jest bardzo ważne, słuchajcie, to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli w ciągu dnia czas, kiedy słuchamy słów Jezusa, kiedy siadamy przy Nim, kiedy jesteśmy blisko. Ta bliskość, ta społeczność, to jest coś, czego nie da się zastąpić niczym innym. Żadnymi kazaniami, żadnymi y, namaszczeniami od y, jakichś proroków, od jakichś wspaniałych duchowych ludzi. Nie da się tego zastąpić, kiedy Bóg osobiście do ciebie przemówi, kiedy On jest blisko. I wiecie, On zawsze jest blisko, tylko kwestia, czy my usiądziemy przy Nim, tak? Czy my, On przychodzi do nas, tak jak Jezus przyszedł w gościnę, On przychodzi do nas. Co my z tym zrobimy? Czy my usiądziemy? Czy my poświęcimy na to czas? Czy my ym, zrozumiemy, jak ważna to jest część? Jak, jak odżywcza to jest część. My, my musimy to docenić. My musimy sobie zdać sprawę z tego. Jezus jest blisko. Jego duch jest tutaj. Chcemy Cię słuchać, Boże. Chcemy mieć z Tobą społeczność. Duchu Święty, Ty nam przypominasz w kółko to samo i my, ach, my ciągle się nie uczymy, ciągle nie potrafimy, ciągle jakby zapominamy, jak, jak ważne to jest, jak wspaniałe to jest, kiedy Ty do nas przemawiasz, kiedy Ty do nas otworzysz usta i kiedy usłyszymy prosto swojego serca słowa, które dają nam życie. Chcemy być mądrzy w tym i chcemy, chcemy, chcemy wyznaczyć sobie czas, w którym Ty będziesz rządził, w którym Ty będziesz najważniejszy, gdzie Ty będziesz królował, tylko Ty będziesz najważniejszy, zauważony. Tylko na Tobie będziemy się koncentrować, tylko w Twoim kierunku będziemy patrzeć, tylko Tobą będziemy zafascynowani, tylko Ciebie będziemy wielbili, tylko Ciebie będziemy widzieli, tylko Twoja osoba będzie wypełniała to pomieszczenie. Chcemy, żeby wszystkie nasze zmysły, ale też te duchowe zmysły, duchowe serce, żeby było otwarte na to, co Ty masz do powiedzenia, ponieważ to, co Ty robisz, Ma wymiar wieczny, tworzy połączenia, które będą trwały wiecznie, nigdy, nigdy nie zostaną przerwane. I my chcemy mieć w tym udział, chcemy tego doświadczać już teraz. Dziękujemy Ci, że Ty otworzyłeś nam drogę do, do Ojca, otworzyłeś nam drogę do nieba, tak że możemy się komunikować, że możemy być blisko naszego Boga. Dziękujemy Ci za to i, i będziemy Ciebie słuchać. Będziemy Ciebie słuchać, bo to Twoje słowa niosą życie. Amen. Amen, kochani. Tak więc do boju, <laughs> do boju. Nie poprzestawajmy na tym jednym krótkim słowie, które ja tutaj powiedziałam, ale e, kiedy już wyłączycie ten film, to otwórzcie Biblię swoje i kontynuujcie karmienie się tym, co Bóg do was mówi. Proste słowa, przeczytajcie całą tą historię, niech Duch Święty do was mówi. E, I nie zapomnijcie podzielić się tym w komentarzu pod tym filmikiem. Błogosławię was, do zobaczenia jutro.